Na przykład zagram sobie coś takiego. Wciskam. I zobaczcie, już nie muszę grać. Teraz papuga gra za mną. A ja jej jeszcze dam jakieś zadanie. I zobaczcie, jaka oszczędność na zespole. Ciuchcia się rozpędza, a wy pamiętajcie, żeby działał gwizdek. Uwaga i... Bardzo dobrze, jedziemy!
Ja jestem ciuchcia parowa, paruje we mnie woda. Bym ruszyła przed siebie, musisz wodę zagotować. Ładujesz do mnie węgiel i dobrze go rozgrzewasz. Ciepełko grzeje wodę i woda się podgrzewa.